Club Royal Spiritus de France. Bardzo kurwa mocne.
To miły ko.
Wbijamy się.
Dołem podaj. Głos. Słychać głos.
Szybka. Dodajmy do tego kurwa.
Daj ją tu bliżej, daj ją tu bliżej. Tą pustą daj tu bliżej jeszcze. Tak, jest pusta. Schowaj, schowaj głowę, ej ty tam.
Dodamy.
<laughs> Nie pokazuj się.
Dodamy do tego żywca. Nie jest taki mocny. Nie za dużo, żeby coś zostało dla mnie. I do tego może trochę coli.
Dla nas. Tak trochę tylko, żeby zabarwić.
No, za bardzo.
Ja to jeden na raz na pewno.
Dawaj.
Słyszymy głosy.
I do tego kurwa dodamy jeszcze trochę wody gazowanej.
Dla złagodzenia smaku.
Jestem główny bohater.
Nie pokazujemy twarzy na razie. Ściąga kurtkę. Będzie walczył.
Czyli jest tutaj zero siedem naszego zajebistego drinka.
Zacznij się wymieszaj mu jeszcze.
zero siedem. Jarek musisz jebnąć na raz. Bez odrywania. Dobrze rozmieszamy. Będzie dobre. Pieni się pieni, kurwa, barwę mama.
Daj go tu, blisko, tu.
Prawie jak kurwa Ruby Red. Ruby Red.
Tu go pokaż.
Tak jest.
Jest.
Odkręcamy go. Jarek jest, kurwa, żyje.
Oto i on.
Nie nagrał tego, nie nagrał tego, jak go odkręcałeś.
Jest. Jest.
No nieważne, jest kurwa cały napój.
To jest to samo.
Wiesz na raz, żeby to walić na raz. No, dla ulicy, Jarek, dla ulicy.
Bączek. Widzimy.
Szacunek mojej firmy.
Dawaj, zaczynasz, kurwa. Twoje firmy, kurwa.
Widzimy.
Walisz na raz to. Uważaj. Jest, jest, kurwa, czerwoniutki, zajebisty. No, walisz.
Jedziesz.
Dawaj, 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 bo filmu nie starczy. No, kurwa, czy da radę? No, wygląda jakby dał, to chyba, kurwa, zawodowiec.
Czekaj, czekaj, czy to nie ten... Czy to nie...
No jeszcze, kurwa, no co ty?
Oj, no, no, przerwam, ale to chyba to ten sam.
Walisz, a to chyba się nie liczy, kurwa.
O.
Dobra, jest, gdzie, kurwa, to leje?
Widzimy. Ale dobra, jest. Gdzie lejesz?
Dobra.
<laughs> Jest.
Finiszujemy, zajebiście.